Myślę, że nie jest takie ciężkie. Po prostu przegraliśmy mecz, natomiast paradoksem tego spotkania było to, że graliśmy dzisiaj chyba najlepsze spotkanie, odkąd pamiętam. Nasza forma w ostatnich meczach jest coraz lepsza i dzisiaj tak naprawdę myślę, że na pewno nie zasłużyliśmy na przegrany mecz. Myślę, że ten remis byłby ok, sprawiedliwy, natomiast przegrywamy po raz kolejny tutaj w doliczonym czasie gry, to już nawet 94, bo sędzia doliczył 4 minuty, nawet z hakiem, więc porażka boli, ale myślę, że chciałbym przede wszystkim podziękować moim zawodnikom za to, że podjęli rękawice. Bardzo szybko straciliśmy dwie bramki po tak naprawdę najlepszej części meczu. Myślę, że ŁKS nie istniał tak naprawdę w tym momencie i straciliśmy dwie bramki. W przerwie troszeczkę żeśmy skorygowali naszą grę, nasze ustawienie. Doprowadziliśmy do remisu, no i bramka kuriozum. Myślę, że zabrakło nam takiej determinacji, być może troszeczkę też siły, bo graliśmy 3 dni wcześniej mecz i ŁKS miał więcej odpoczynku, ale to myślę, że to do końca nie miało wpływu jak to, że nie ustrzegliśmy się błędów indywidualnych przy tej bramce. Być może trochę, może sił, ale i tak myślę, że jestem dumny z moich chłopaków, że podjęli rękawice i walczymy dalej o tą szóstkę. My walczymy tak naprawdę o utrzymanie, ale jeżeli dzisiaj powiedziałbym, że gramy o utrzymanie, to bym skłamał. Mamy jeden punkt mniej od ŁKS-u, od Chrobrego, więc ta walka o punkty będzie bardzo ciekawa. Jeszcze kilka spotkań zostało, no i mam nadzieję, że wyciągniemy lekcję z tej bramki w czasie, kiedy będzie ten moment najważniejszy, a więc być może baraże. Dziękuję.
Dziękujemy za to podsumowanie. Czekamy na pytania. Przypominamy o zadawaniu pytań do mikrofonu.
Dobry wieczór, panie trenerze. Oskar Bugajny, UKSFans.pl.
Dobry wieczór.
Wspomniał pan już właściwie, trochę nie macie szczęścia w tych ostatnich meczach przy Alei Unii. No, ostatni niby wyjazdowy, ale no, jednak tutaj. Dwa mecze, dwie bramki w doliczonym czasie gry sprawiają, że przegrywacie. Dzisiaj bardziej były to jakieś błędy właśnie te wasze w defensywie, może trochę, nie wiem, więcej szczęścia? Jak pan właściwie na to patrzy?
To znaczy, ja myślę, że jeżeli chodzi o piłkę nożną, to szczęścia nie ma. Mourinho kiedyś mówił, że to nie jest szczęście, to jest organizacja i myślę, że tutaj zabrakło nam trochę organizacji, ustawienia, bo straciliśmy, ja mówię, bramkę pierwszą czy drugą. Takie to są bramki dla mnie szkolne, takie szkolne błędy i ustawienie, więc mogliśmy zdecydowanie inaczej tutaj chociażby podejść pressingiem czy ustawieniem. Natomiast no, boli to, że to jest właśnie drugie spotkanie, chociażby w pierwszym graliśmy w 10, dostaliśmy bramkę w 90 plus 2 minuty, więc tak jak dzisiaj. Tak jak powiedziałem, ja wchodząc do szatni w przerwie powiedziałem chłopakom, że zagraliśmy najlepsze 45 minut, tak mi się wydaje. Muszę sobie to przeanalizować, jeszcze zobaczyć, ale naprawdę graliśmy dobrze. Błędy takie w ustawieniu, bo tak mogę powiedzieć, spowodowały, że przegrywaliśmy 2-0, ale potem w drugą stronę można odwrócić, że nie mieliśmy piłki, a strzeliliśmy bramkę, bo tutaj bardzo fajnie odebraliśmy piłkę. Bartek zagrał prostopadłą przez dwie linie. Łukasz dobrze się czuje, ma dobrą formę, strzela bramki jak na zawołanie, więc złapaliśmy kontakt i widzieliśmy, że w drugiej połowie czeka nas dużo pracy i tą pracę moi zawodnicy wykonali, za to im dziękuję. Pomimo tego, że przegraliśmy, ktoś powie, że znowu ten Dudek się uśmiecha, jest zadowolony. Być może tak to wygląda. Ja mam dzisiaj urodziny i zespół na pewno chciał złożyć mi życzenia i dać prezent w postaci tych 3 punktów, chociażby czy jednego, bo on też byłby niezły. Natomiast tak jak mówię, dziękuję im za to, że włożyli tyle serca w ten pojedynek, bo nie zawsze jest tak, że grając sercem, grając dobrą piłkę się wygrywa i dzisiaj jesteśmy tego przykładem, że te punkty zostały w Łodzi.
Moim zdaniem początek meczu, ten fragment, nawet ta bramka nieuznana na 3-0, to był koncert w ich wykonaniu. Później to oni dali ciała. To też trzeba powiedzieć. I po prostu nie chodzi mi o bramkę straconą na 2-2, bo jakby grasz z zespołem, w którym pięciu zawodników ma powyżej 1,90 m i patrzysz na naszych zawodników i jakby no musisz się liczyć z tym, że po prostu z tego stałego fragmentu, oczywiście no nie zakładać tego, ale no liczyć się z tym, że po prostu jeżeli te stałe fragmenty będą i też znowu no to nie była jakaś wyczyszczona pozycja, strzał po prostu, którego ciężko się wybronić albo jakiś błąd w naszej reakcji, tylko to też była piłka gdzieś tam wygrana, jakich my mieliśmy też po stałych fragmentach powiedzmy tam kilka, no i w tym akurat konkretnym momencie tej Sandecji spadł, natomiast to do czego się chcę odnieść, to po prostu, że my tej Sandecji daliśmy tlen po prostu w tym meczu i to jest coś, co dla mnie jest na razie ciężkie do przetrawienia, no więc najpierw koncert i z tego jesteśmy zadowoleni, później danie ciała, jak powiedziałem, i na to jesteśmy bardzo źli i do tego będziemy musieli wrócić, żeby to wyeliminować i na koniec 3 punkty i z tego powodu jesteśmy szczęśliwi. No. Nie chcę rzucać frazesów, ale nie ma tutaj łatwych meczów. No, naprawdę, patrząc na tą ligę, to widzimy, co się dzieje, widzimy, jak te mecze się układają. Drużyny teoretycznie murowani faworyci nie wygrywają meczów, czy u siebie, czy na wyjeździe. No taka to jest liga. I po prostu to absolutnie chciałbym się najpierw odnieść do tego, że to nie będzie, rozumiem, jakby pozycja w tabeli to wskazuje, ale to nie będzie na pewno łatwy mecz, natomiast my musimy znowu zrobić wszystko, żeby wygrać, bo potrzebujemy, tak jak mówiłem już też wcześniej, potrzebujemy serii i sobie z tego zdajemy sprawę. Jeżeli chodzi o temat przyciągnięcia kibiców, no to ja bym był bardzo szczęśliwy, jeżeli na tych najbliższych meczach domowych byłoby ich jak najwięcej, a najbardziej zależy mi na takich, którzy po prostu, dla których ta drużyna to będzie ich drużyna, dla których ci piłkarze to będą ich piłkarze. Ja ze sztabem będę robił wszystko, żeby z tych piłkarzy można było być dumnym, żeby ci piłkarze oddawali tutaj serce i dążyli w każdym meczu do zwycięstwa. I mam nadzieję, że to się uda i że to wystarczy, żeby kibiców przyciągnąć. Ja myślę, że tych najwierniejszych nie trzeba przyciągnąć, bo oni po prostu przyjdą.
Po raz pierwszy od